F od x równa się x kwadrat plus dwa x. Ale przeczytajmy treść zadania. Zadanie pierwsze. Dla podanej funkcji f od x oblicz jej wartość we wskazanym punkcie. Jaki tu mam punkt wskazany? Pamiętamy, że jak funkcję mam zapisaną za pomocą f od x, to ta liczba w środku, czyli tutaj minus dwa, oznacza, że x równa się minus dwa. Tu x równa się m. I co ja muszę zrobić? No po prostu za tego x podstawić tą liczbę, czyli minus dwa do kwadratu plus dwa razy minus dwa. Minus dwa do kwadratu to jest cztery, minus cztery równa się zero. Widzicie, co miało miejsce? Za x, tu za x, widzicie? I w to miejsce. Mhm. Drugi przykład. Za x mam dać m. No to daję m. Koniec. Tylko zmieniłam literkę. O to w tym przykładzie chodziło. Kolejny przykład. Te przykłady biorę od siebie ze strony. Link dam w opisie i w pierwszym przypiętym komentarzu. Celowo tutaj dałam różne treści tych zadań, bo hmm, czekajcie, bo chciałam się tak zmieścić, ale chyba się tak nie zmieszczę, jakbym chciała. Dobra. I teraz mamy tak. F od x równa się x plus jeden przez x. I teraz popatrzcie znów treść zadania. Oblicz wartość funkcji f od x dla podanego argumentu. Pamiętamy, że argument to jest, to jest x. Wartość to y, no nie? I jak ja mam to zrobić? Dokładnie tak samo jak tu wyżej. Pamiętam, że f od jeden to znaczy, że x równa się jeden. Tu x równa się pierwiastek z dwa minus jeden, a to x równa się jeden przez a. No to policzmy. Skoro w miejsce x mam dać jeden, to mam jeden plus jeden przez jeden, czyli jeden plus jeden, otrzymuję dwa. Drugi przykład. Pierwiastek z dwa minus jeden plus jeden przez pierwiastek z dwa minus jeden. Tak, bo to muszę dać za całego x. Tu jest x w mianowniku. No to tutaj też ten nasz taki długi x dałam. To się równa pierwiastek z dwa minus jeden plus usuwamy niewymierność. Aha, korzystamy ze wzoru skróconego mnożenia.
I otrzymujemy pierwiastek. Tu to muszę zawsze z przodu przepisać, co mam. Pierwiastek z dwa minus jeden plus plus um, pierwiastek z dwa plus jeden przez dwa minus jeden to się równa pierwiastek z dwa minus jeden plus pierwiastek z dwa plus jeden przez jeden pierwiastek z dwa minus jeden plus pierwiastek z dwa plus jeden. Jedynki się skróciły, mamy dwa pierwiastek z dwóch. Yy, pytanie, które mogło się zrodzić, to mogło być tu. To jest a minus b, ten wzór razy a plus b. Oczywiście, jeśli masz problem z usuwaniem niewymierności, pod filmikami zawsze wrzucam playlistę z takimi najbardziej, standard, najbardziej standardowymi mm, zamotami matematycznymi. Tak, to jest ten wzór. To się stąd wzięło. I dobra. Dalej mamy co? Tu, czyli mam jeden, jeden mam. Czemu nie mam? Aha, bo to takie cieniutkie. Dobra, czekajcie, bo mi nie widziałam, że aż się takie cienkie to zrobiło. jeden przez a plus jeden przez jeden przez a. Tak? Bo teraz mój x wygląda tak, no nie? Czyli mam jeden plus i teraz zapiszę to tak, jeden podzielić przez jeden przez a. jeden plus jeden razy a przez jeden, czyli mam jeden plus a. Dlaczego tutaj to tak? Kreska ułamkowa to jest dzielenie, no nie? Jak dzielę ułamki, to muszę pomnożyć przez odwrotność. Więc tutaj to wszystko celowo tak rozpisałam, żebyś widział, że to tak jest. Dajcie znać, czy to jest jasne, bo to dla mnie jest najważniejsze w tym wszystkim. Nie chciałam zrobić tego mniej, ale wyszło mi, że znów jest tych przykładów dosyć sporo, więc, więc no niestety zobaczymy się za chwilę, bo nie chcę, żeby ten film był bardzo długi.